Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Moim gościem podczas czwartej gali sportu walki w Chełmie jest Waldemar Wieprzowski, prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego, który przyjechał dzisiaj w roli sędziego.
Tak, dzisiaj występowałem w roli sędziego. Zawodnicy nasi, nasi stoczyli sześć walk, sześć walk bokserskich. Piękne widowisko, piękna impreza. W tej chwili toczą się walki w innych stylach. Piękne widowisko. Gratuluję władzom Chełma, pani prezydent Agacie Fisz za zorganizowanie kolejnej, zresztą już czwartej tego rodzaju imprezy, która przyjęła się tutaj i cieszy się bardzo dużą popularnością wśród mieszkańców.
Jak widać, cieszy się dużą popularnością, dlatego że cała hala była zapełniona. Zaprezentowali zawodnicy różne style walk, i kickboxing, i boks, więc ta różnorodność chyba sprawiła, że jednak frekwencja dopisała.
Tak, zdecydowanie. Właśnie w naszej ocenie różnorodność stylów walk przyciąga yy, widzów, no i stanowi atrakcję sportową. Jest to po prostu coś innego, specyfika imprezy bardzo piękna i, i, i po raz kolejny podkreślam, że no to jest właśnie chyba właściwy kierunek organizacji imprez sportowych.
Panie Waldemarze, zaprezentowali się również nasi pięściarze, pięściarze z Chełma i pięściarze z Lublina. Jak pan ocenia te pojedynki?
Pojedynki stały na bardzo wysokim poziomie, zwłaszcza tutaj chcę podkreślić zwycięską walkę z Sadurskiego Mikołaja i z Gawdzińskim Arturem z drugiego L O. Sadurski z Paco Lublin. Piękna walka.
Koniec piątej rundy i koniec pojedynku, który został tytuł mistrza Polski Pro-Am kickboxingu w formule K jeden.
W pierwszej, w pierwszej rundzie, jak było widać, przewagę miał zawodnik z Chełma, a później pięknie został wypunktowany przez zawodnika Paco Lublin.
Za chwilę dowiemy się, czy wygrał Błażej Sarnacki, czy może Tomasz Rudnicki.
Zawodnik Paco Lublina mówił, że w pierwszej rundzie trochę się przestraszył swojego rywala, bo zaczął e, napierać na niego, ale już w podpowiedzi trenera e, w drugiej i w trzeciej rundzie, ta trzecia runda chyba była decydująca, prawda?
Ja zapraszam do ringu panią prezydent Agatę Fisz, a także Marcina Fudynę, redaktora naczelnego Nowego Tygodnia w Lublinie, organizatora czwartej gali sportów walki i prezesa grupy medialnej I P M.
Zdecydowanie tak. No, Gawdziński Artur, jak było widać, miał imponujące warunki fizyczne, ale w tym przypadku zwyciężyła technika nad siłą.
Jaką drugą walkę by pan jeszcze podkreślił?
No oczywiście zdecydowanie piękna walkę stoczyła Karolina Michalczuk z Jadwigą Stańczak z Gliwic. Piękna walka, cały Przewaga yy, Karoliny Michalczuk, ale zawodniczka z Gliwic również zasługuje na uznanie, ponieważ dzielnie stawiała odpór i wytrwała do końca przez cztery rundy.
Dokładnie, nie przegrała przed czasem, także dla Jadwigi też należą się brawa.
Zdecydowanie tak, tak jak podkreślał speaker zawodów, brawa dla obu zawodniczek zasłużone były.
E, Młode pięściarki mogą brać e, przykład z Karoliny Michalczuk, jej wytrwałości, e, tego, że przykłada się do treningów i jak walczy w ringu.
Zdecydowanie tak, pani Karolina imponuje formą, długie lata uprawia boks, no i dalej jest naszą nadzieją olimpijską, życzę jej tego z całego serca.
Panie Waldemarze, ja bardzo dziękuję za rozmowę e, i życzę powodzenia.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję za rozmowę.